Bardzo serdecznie dziękuję, że Państwo zdecydowali się poświęcić ten poranek na rozmowę, na wysłuchanie rozmowy z Damianem Dudą, szef ochotniczego zespołu medyków pola walki w międzyczasie, z gościem Wirtualnej Polski. Kłaniam się, panie Damianie, uszanowanie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To jest człowiek, proszę Państwa, wyjątkowy, który ma wyjątkowe doświadczenie, wyjątkową wiedzę. Zdążą się Państwo podczas tej rozmowy z całą pewnością zorientować, że ani odrobinę nie przesadzam w tym, co mówię. Między innymi ma Pan, panie Damianie, osobiste spojrzenie na pole walki w Ukrainie. Czy Ukraińcy, czy można powiedzieć, czy takie zdanie byłoby uzasadnione, czy, czy byłoby przesadzone, że Ukraińcy przegrywają tę wojnę?
No nie zapominajmy o tym, że Ukraińcy bronią swojego terytorium, które dalej jest okupowane. W chwili, kiedy mamy do czynienia z okupantem na naszej ziemi, ciężko jest mówić o zwycięstwie. Możemy tutaj mówić o zwycięstwie Ukraińców w poszczególnych kampaniach, w poszczególnych posunięciach, tam, gdzie Rosjanie ustąpili. Natomiast dalej mamy Rosjan na terenie ukraińskim i do momentu, dopóki Rosjanie zostaną całkowicie wyrzuceni z Ukrainy, ciężko jest mówić o jakimkolwiek zwycięstwie.
Jest pan w tej chwili w Polsce, prawda? Ale w ostatnich, właściwie można powiedzieć, latach od początku wybuchu wojny, tego ostrego konfliktu, tej ostrej części wojny po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to już tyle czasu minęło od momentu tego bestialskiego ataku. Chyba częściej pan bywa w Ukrainie niż w Polsce. Był pan jeszcze przed chwilą właściwie na linii frontu.
Dokładnie tak. Zjechałem na chwilę po to, żeby wyszkolić nowe zespoły. Za dwa tygodnie z powrotem jadę na front. Tam będę przebywał minimum półtorej miesiąca. Nasza praca na chwilę obecną na linii frontu jest pracą stałą. Utrzymujemy tam zespół od eskalacji cały czas, dlatego że jest bardzo duże zapotrzebowanie na medyków takich jak my, czyli na medyków pola walki. My pracujemy bezpośrednio na pierwszej linii i od umiejętności medyków bojowych zależy, czy poszkodowani żywi będą dojeżdżali do szpitala.
No,
Ponieważ jest znaczne zapotrzebowanie, sytuacja się komplikuje, coś naprawdę wisi w powietrzu, to nie zapowiada się, żebyśmy skończyli tam szybko swoją pracę.
co to znaczy, że coś naprawdę wisi w powietrzu?
Widać koncentrację Rosjan na wielu odcinkach. Widać, że te ataki są atakami takimi macającymi linię obrony ukraińską. Widać, że Rosjanie są świetnie zorientowani, że Ukraina ma braki w amunicji, ma braki w sprzęcie i najprawdopodobniej Rosjanie będą chcieli wykorzystać właśnie tą chwilową przerwę w dostawie sprzętu dla Ukrainy i uderzyć. Widzimy to też po atakach lotnictwa rosyjskiego, po atakach rosyjskiej artylerii, która najprawdopodobniej przygotowuje działania pod szturmy rosyjskie. Zresztą jest to bardzo często też przypominane, powtarzane bardzo często sugerowane zarówno przez prezydenta Ukrainy, jak i szefa jego wywiadu, czy szefa zbrojnych sił Ukrainy.
A w jakim miejscu dokładnie, w sensie rejonu, pan i pańscy współpracownicy przebywacie?
My znajdujemy się w okolicach Kreminnej. To jest miejsce, które jest nazywane Lasem Cudów ze względu na intensywność walk, która tam ma miejsce. Mówi się, że jest to najbardziej zaminowany teren na świecie na chwilę obecną, ale mamy tam też bardzo dużo dynamicznej walki. Zarówno jedna strona, jak i druga strona próbuje się przebić przez linię obrony przeciwnika. Jest to trudny teren ze względu na dużą ilość dronów F P V, które tam latają. Tak naprawdę w każdej chwili nie wiemy, kiedy śmierć może przyjść z powietrza. Trzy dni temu na miejsce, w którym przebywaliśmy, na miejsce, w którym mamy swoją ziemiankę, gdzie z linii okopów bierzemy poszkodowanych, pracujemy nad nimi, zanim ich wywieziemy ze strefy walk, spadły bomby lotnicze, które na szczęście bezpośrednio nie uszkodziły naszych ziemianek, naszych budowli ochronnych, natomiast podpaliły cały teren i musieliśmy no, na linii frontu w, w zagrożeniu ostrzałem gasić las, by po prostu nie spłonąć żywcem.
To były bomby termobaryczne, tak?
To były bomby termobaryczne. Rosjanie coraz częściej sięgają po ten grubszy kaliber, zarówno po bomby lotnicze, jak i po ładunki termobaryczne. Zdarzają się też odcinki, gdzie Rosjanie macają Ukraińców, ich możliwości ochrony i używają gazów bojowych. Także sytuacja się bardzo brutalizuje.
Zdaje się, to jest broń, która jest zakazana międzynarodowymi traktatami, umowy, umowami międzynarodowymi, prawem międzynarodowym. Bomb termobarycznych nie powinno się używać, jeśli się dobrze orientuję.
Rosjanie listę tego, co jest zakazane, traktują jako listę do odhaczenia, do zrobienia. Ja, będąc na konflikcie ukraińskim od dwa tysiące czternastego roku, plus na tym pełnoskalowym od dwóch lat, widzę, że Rosjanie nie przestrzegają konwencji żadnej w jakikolwiek sposób. My jako medycy bardzo często ewakuując jesteśmy pod ostrzałem rosyjskim, gdzie Rosjanie z góry za pomocą drona, dlatego że na Ukrainie zawsze jest nad tobą jakiś dron. Albo jest to dron twój, albo jest to dron przeciwnika. Więc oni mają świadomość tego, po kim walą, po kim strzelają. I bardzo często my, niosąc poszkodowanego na noszach, jesteśmy pod ostrzałem rosyjskim, który chce zlikwidować ekipę ewakuacyjną. I tutaj jakby trzeba sobie zadać pytanie, czy jeżeli wcześniej Rosjanie dopuścili się zbrodni wojennych, to czy możemy liczyć na to, że oni będą respektowali jakiekolwiek prawa, jakiekolwiek konwencje?
Oni po prostu na przykład pojazdy z, z, z Czerwonym Krzyżem, który oznacza pomoc medyczną, traktują jako cel. To znaczy przepisy są takie, że powinniście być wyłączeni, tak oznakowani z tego konfliktu i z ataku, a jesteście celem.
My już przestaliśmy oznaczać nasze pojazdy jako medyczne, dlatego że te pojazdy ściągają po prostu rakiety i ostrzał rosyjski cztery razy bardziej. Szpital w Bachmucie, w którym pracowaliśmy, szpital dziecięcy, wtedy kiedy jeszcze Bachmut był, wtedy kiedy my byliśmy w Bachmucie, myślę, że on ściągał pięćdziesiąt procent tego, co spadało na Bachmut. Pomimo tego, że Rosjanie bardzo dobrze wiedzieli, co to za budowla, bardzo dobrze wiedzieli, kto tam jest, bardzo dobrze wiedzieli, co tam się dzieje. Taka sama sytuacja ma miejsce z punktami stabilizacyjnymi, które są od pierwszej linii oddalone od dwudziestu do nawet trzydziestu kilometrów. Po tych punktach stabilizacyjnych Rosjanie też regularnie strzelają, też regularnie wysyłają rakiety. Więc ja rozumiem, że przez przypadek można zbombardować, jakkolwiek to brzmi, transport sanitarny, który wywozi poszkodowanych z pierwszej linii. No ale nie ma mowy tutaj o przypadku, jeżeli walimy w oddalone od linii frontu punkty, konkretnie w te konkretne miejsce, gdzie pracuje się z poszkodowanymi, z poszkodowanymi, gdzie zwozi się poszkodowanych.
I co pan sobie myśli, panie Damianie, o, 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 o tych ludziach, o takim podejściu? Pan, przedstawiciel e, zachodniej cywilizacji, który się wychował, urodził, jest przedstawicielem, obywatelem kraju, w którym staramy się przestrzegać przepisy prawa, gdzieś tam jakoś tej umowy dogadaliśmy się na, na jakieś reguły wspólnego życia i te reguły staramy się przestrzegać i spotyka się pan z czymś takim, co, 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 co jest z piekła rodem tak naprawdę. Co pan o nich myśli?
Ja myślę, że to jest element innej cywilizacji. Ja myślę, że cywilizacja rosyjska jest elementem cywilizacji turańskiej, która jest po prostu przyzwyczajona i która jest um, niejako skoncentrowana na tym, by panować, by narzucać hegemonię innym narodom. I teraz osoby, które twierdzą, że można oddzielić jakby kwestie siły, kwestie walki, kwestie dominacji od rosyjskiej kultury, teatru, muzyki, no jest tutaj w mocnym błędzie, dlatego że sposób działania, myślenia o innych narodach, kruchość ludzkiego życia jest w tą cywilizację rosyjską wpisane na trwałe. My będąc tam na miejscu naprawdę mamy świadomość tego, że Ukraińcy walczą z, z czymś złym, z cywilizacją śmierci, że walczą z czymś, co po bajkowemu można byłoby nazwać no po prostu złem.
No właśnie, a gdzieś tam wielka polityka próbuje z, z Rosjanami rozmawiać, czy, czy przekonywać takimi regułami, zasadami, słowami cywilizacji zachodniej właśnie. Zdaje się, że oni to traktują tylko jako, jako zaproszenie do kolejnego brutalnego kroku, jako oznakę słabości, prawda? Tam jedynie ten język siły jest rozumiany i może cokolwiek zmienić.
Dokładnie.
Dokładnie tak. Rosjanie bardzo dobrze mają świadomość tego, że to oni decydują, oni rozdają karty. Cały Zachód zapowiadał, że ekonomicznie Rosja nie wytrzyma tej wojny, że nałożone sankcje w jakiś sposób osłabią Rosję. Rosja przeorientowała się gospodarczo na Bliski Wschód, przeorientowała się gospodarczo na Azję i jak widać radzi sobie wyśmienicie. I moim zdaniem ten konflikt tak naprawdę był szczepionką dla Rosji. Rosja się wzmacnia, Rosja mobilizuje nowe siły, produkuje nowy sprzęt. Rosja wznowiła produkcję wybranych elementów sprzętu, który potraciła bądź wzmocniła ilość produkcji. Więc w tym momencie ciężko jest mówić o tym, że jakiekolwiek próby zmuszenia Rosji do rozmów odbywają się z naszej inicjatywy, że jeżeli Rosja rozmawia, to tylko i wyłącznie dlatego, że widzi w tym swój własny interes i wie, że tymi rozmowami nie straci. O czym świadczą chociażby rozmowy mińskie, które były fiaskiem, prowizorką, no i dzisiaj pokazują, jak słabą i nieskuteczną jest dyplomacja europejska.
Proszę Państwa, chciałbym, żeby Państwo mieli świadomość, z, z kogo słuchają. Pan Damian jest człowiekiem, który nie jest, choć i to szanujemy, i takich ludzi szanujemy, którzy, którzy leczą ludzi gdzieś na zapleczu wojny, pracują w szpitalach, w miarę bezpiecznym y, miejscu. Nie, no, pan jest na pierwszej linii, pan jest w jednym miejscu, w jednym okopie, w jednej ziemian- ziemiance z żołnierzami. Właściwie pan tę wojnę widzi tak samo, jak widzi to żołnierz. Właściwie pan jest w pewnym sensie jednym z nich, choć ma trochę inne zadania.
Tak, my jesteśmy elementem składowym sił ukraińskich będących albo w obronie, albo w ataku, z chwilą, kiedy Rosjanie atakują, bądź Ukraińcy atakują w, w przypadku szturmów ukraińskich. Tyle, że naszą bronią tutaj nie jest karabin, a naszą bronią jest plecak medyczny. Naszym zadaniem jest, żeby w tej pierwszej chwili, kiedy żołnierz oberwie, kiedy żołnierz zostanie ranny, udzielić mu pomocy, przygotować go do transportu i w miarę możliwości ewakuować go w miejsce bezpieczne, gdzie dojadą karetki pogotowia i wezmą go do szpitala. Bardzo często niosąc poszkodowanych, potykamy się o trupy tych, którym nie udało się pomóc. Więc środowisko, w którym pracujemy, jest środowiskiem bardzo ciężkim, wymaga od nas odporności nie tylko fizycznej, ale i psychicznej.
Jak pan sobie z tym radzi? No, skąd ta odporność? Czy pan jest dzisiaj innym człowiekiem niż dwa lata temu?
Skłamałbym, gdybym powiedział, że jestem tym samym człowiekiem, dlatego że wojna odciska na nas piętno. Bardzo często jest tak, że my wracamy do kraju, ale fizycznie, psychicznie jesteśmy tam. Ta wojna będzie w nas pewnie do końca życia, natomiast musimy dbać o to, żeby z tej wojny jak najszybciej wrócić, nie tylko fizycznie, ale i myślami. Dlatego mamy swoich psychoterapeutów, mamy specjalistów, którzy dbają o to, by te straszne obrazki, które my tam oglądamy, bo nie wszystkim udaje się pomóc. Bardzo często nasi pacjenci um, nie dożywają dojazdu do szpitala, bądź kiedy trafiają w nasze ręce, już nie żyją. By sobie z tym poradzić, by sobie to w głowie wszystko poukładać, jest potrzebny specjalista i my staramy się tą higienę psychiczną zachować.
No bo to jest tego rodzaju pomoc, że na przykład ktoś, był jakiś rosyjski atak i komuś oderwało, urwało kończynę na przykład i wy jesteście natychmiast w tym miejscu po takim wybuchu, próbujecie zabezpieczyć takiego człowieka, żeby zminimalizować straty, nie wiem, żeby ograniczyć upływ krwi na przykład i oddajecie takiego pacjenta, no, który musi być operowany po prostu już specjalistom, którzy po niego przy, przyjeżdżają, a wy zajmujecie się takim jakby pierwszym dotykiem, tak?
Zdarza się, że bardzo często te skomplikowane czynności medyczne my też musimy wykonywać na linii w ziemiance, w której jesteśmy, bo jeżeli tego nie zrobimy, to pacjent po prostu nie dojedzie. Bardzo często nasi pacjenci są pacjentami intubowanymi, bardzo często nasi pacjenci są pacjentami, którzy są wiezieni na narkozie i sam transport też nie jest łatwy. Można powiedzieć, że czasami transport jest bardziej niebezpieczny niż samo podjęcie poszkodowanego, dlatego że odbywa się on po otwartym terenie, po miejscowościach, które zostały zrównane z ziemią, gdzie polują rosyjskie drony. Więc jest to bardzo skomplikowany proces. Samo wywiezienie poszkodowanego ze strefy walk to są przynajmniej dwie godziny jazdy. Jazdy offroadowej po bardzo ciężkim terenie, zagrożonej atakiem przeciwnika.
No dlaczego pan to robi?
Każdy ma swoje motywacje. Moją motywacją teraz jest chęć zrobienia czegoś dobrego, chęć wykorzystania tych talentów, z którymi się urodziłem, tak by kiedy będę już osobą ku schyłku swego życia, bym mógł spojrzeć w lustro i powiedzieć, że zachowałem się jak trzeba, że zrobiłem wszystko, co mogłem, by ten świat był trochę lepszy.
Nie rozmawiając o śmierci, bardziej o życiu, czy pan ma pojęcie, ile osób pan uratował?
Nie liczymy tego, dlatego że bardzo często to są bardzo duże ilości, a bardzo często to jest jedna osoba, ale ta jedna osoba, o życie której walczymy kilkadziesiąt godzin nawet. Więc tutaj nie ma reguły. Są takie dni, gdzie się nic nie dzieje i my siedzimy w ziemiance, patrząc na ścianę, a są takie dni, gdzie jest ten sygnał do udzielenia pomocy. Jak my z tej ziemianki wyjdziemy, nie wracamy do niej paręnaście, kilkadziesiąt godzin, dlatego że ilość poszkodowanych nas zalewa i tak naprawdę cały czas mamy ręce, łokcie uwalone w krwi. Więc ja myślę, że to na pewno nie są dziesiątki. W tym momencie mówimy o setkach osób, kilkunastu setkach osób.
Mhm.
Czyli, czyli no, grubo ponad tysiąc istnień ludzkich pan uratował własnymi rękoma. Prawdopodobnie.
Ciężko jest mi rachować, dlatego że nie prowadzimy e, takiej statystyki, ale myślę, że razem z całym moim zespołem mhm.
Jasne.
pod tą ilość podchodzimy.
Jasne. A co to znaczy zespół? Il, ilu y, ludzi, którzy mają takie same funkcje jak pan, jest jednocześnie razem z panem? Jak duży jest taki zespół medyczny i jak wielu, z, jak wi, z wieloma żołnierzami wy jesteście? O jakich liczbach mówimy?
Ten zespół składa się z trzech osób minimum. Czasami jest tak, że wysyłamy więcej zespołów, natomiast minimum pracujemy trzyosobowym zespołem i my staramy się taki zespół rotować co miesiąc. Zespół pracuje przez miesiąc i po miesiącu jest wymieniany przez inny zespół. Na chwilę obecną w mojej fundacji jest trzydziestu bojowych medyków z doświadczeniem bojowym. Teraz jesteśmy na etapie przygotowywania kolejnych dziesięciu bojowych medyków, którzy uzupełnią ten skład, który pracuje. Ilość żołnierzy, z którymi pracujemy, zależy od jednostki, z którą pracujemy i od odcinka. Czasami jest tak, że pracujemy z całymi kompaniami, batalionami, a czasami jest tak, że pracujemy z mniejszymi grupami, z grupami sił specjalnych, więc wszystko jest uzależnione od sytuacji, wszystko jest uzależnione od potrzeb.
A, czyli to nie jest tak, że wy jesteście cały czas tymi samymi żołnierzami, jesteście częścią tego samego zgrupowania. Nie, to się zmienia.
Najczęściej tak, natomiast jeżeli się zmienia, to zmienia się po kilku miesiącach, dlatego że część z tych jednostek zjeżdża na odpoczynek, część z tych jednostek się rotuje i wtedy my nie zjeżdżamy na odpoczynek, mamy świadomość tego, jak potrzebni są medycy, tylko po prostu zmieniamy jednostkę na tą jednostkę, która potrzebuje akurat w tym momencie pomocy.
No i co mówią, co czują, co siedzi w sercach Ukraińców w tej chwili? No myślę, że jak ktoś siedzi w ziemiance obok nich, ratuje życie ich kolegów, no wy jesteście absolutnie e, no, braćmi broni, prawda? No tutaj nie ma żadnego rozróżnienia, wy jesteście jakby, domyślam się, że jesteście jednością, zaprawieni razem, zaprzyjaźnieni prawdopodobnie do końca życia. I co oni myślą, co oni czują, jak oni odbierają chwilę bieżącą?
Tak się kształtuje braterstwo broni, pomimo tego, że nie wiąże nas um, ani wspólny kraj, ani nie wiążą nas um, więzy rodzinne, to myślę, że nie jeden byłby w stanie oddać życie za tego drugiego. Oni są zmęczeni, morale na Ukrainie naprawdę spada w dół. Ludzie mają dosyć tej wojny z tego tytułu, że nie mają możliwości oddechu. Każdy trening, jak idziemy na siłownię, w pewnym momencie przestanie być przyjemnością, nawet jeżeli lubimy sprawność fizyczną, a będzie katorgą, jeżeli będzie on przedłużany, nie będzie możliwości jego przerwania. W przypadku prowadzenia wojny, działań, jesteśmy w tej samej sytuacji. Ci ludzie od dłuższego czasu są w okopach i za chwilę zacznie brakować możliwości, by ich stamtąd wymienić na odpoczynek. Kończą się Ukrainie ludzie i w tym momencie tylko i wyłącznie to, jak szybko dojedzie broń, to jak ta broń szybko będzie w stanie do użycia przeciwko przeciwnikowi, jest wyznacznikiem, czy Ukraina będzie w stanie dalej się bronić.
A czego potrzeba najbardziej?
Przede wszystkim potrzeba amunicji artyleryjskiej, potrzeba amunicji do broni strzeleckiej, potrzeba wozów ewakuacji medycznej opancerzonych, czego my doświadczamy, wozów bojowych. Generalnie brakuje wszystkiego. Mamy do czynienia z krajem, który stoi naprzeciw potędze militarnej, jaką jest Rosja. W tej sytuacji bez znacznej pomocy sama Ukraina swoimi rezerwami nie będzie w stanie się bronić, już nie mówiąc tutaj o próbach odebrania tego terenu, który zabrała jej Rosja.
Czyli pan dostrzega takie poważne ryzyko, mówiąc o tym, że coś wisi w powietrzu, tego, że te zdobycze terytorialne Rosji się mogą powiększyć w niedługim czasie?
Myślę, że do końca maja Rosjanie uderzą. Myślę, że Rosjanie będą w stanie podjąć ofensywę na dniach. To jest też coś, do czego my się przygotowujemy jako medycy.
A Ukraińcy się jakoś bojowo próbują do tego przygotować? Czy mają jeszcze jakieś możliwości, żeby się przygotować? Skoro pan o tym mówi, oni też to doskonale wiedzą, do końca maja Rosjanie uderzą, to, to co mogą zrobić Ukraińcy? Wzmocnić jakieś swoje okopy, jeszcze bardziej zaminować teren, zbudować jakieś wzmocnienia? Co oni mogą jeszcze zrobić?
Nie chcę mówić o detalach, dlatego że jest to kwestia jakby bezpieczeństwa, natomiast widać, że Ukraińcy budują linię obrony. Widać, że Ukraińcy mają świadomość tego, że Rosjanie mogą za chwilę uderzyć i że się do tego przygotowują.
Mhm. A mówił pan o tym, bo to jest niezwykle, my sobie często nie zdajemy z tego sprawy, ale to jest niezwykle trudne. Trzymamy kciuki za Ukraińców, wspieramy ich pewnie nie tylko myślą, ale to są ludzie, którzy bardzo często, jak sądzę, jak rozumiem z pańskich słów, ludzie, którzy są tam na wojnie właściwie dwa lata. To, to nie jest tak, że tam jest jakaś głęboka rotacja, że ktoś może sobie pojechać na urlop, potem wrócić. Po prostu nie ma takich możliwości. Rozumiem, że pan zna ludzi, którzy na tej wojnie są już kolejne, kolejne miesiące i z tego się bierze to zmęczenie, tak?
Znam też ludzi, którzy są na tej wojnie dziesięć lat, bo poszli walczyć w dwa tysiące czternastym roku. To zmęczenie bierze się stąd, że sytuacja się brutalizuje coraz bardziej. Te jednostki nie mają możliwości wyjechania na poligon, żeby odpocząć. Nie mają możliwości złapania oddechu, tylko są po prostu uzupełniane nowymi ludźmi. Bo wycofanie takiej jednostki z pierwszej linii bez możliwości zastąpienia jej inną jednostką, no, sprawi, że będzie to po prostu zachęta dla Rosjan do próby wzięcia tego terenu. Mamy do czynienia z ludźmi, którzy są zmęczeni um, i kończą im się siły. My jeździmy do okopów, do zawałów serca już teraz, nie tylko do urwanych kończyn. Średnia wieku tam obrońców zwiększa się. Mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie mają czasu na diagnozowanie czy zajęcie się swoimi starymi schorzeniami, dlatego że są na wojnie, dlatego że nie mają możliwości opuszczenia swoich stanowisk. I w tym momencie stare schorzenia, które były do wyleczenia dość szybko w warunkach pokoju, tam zaczynają być większym problemem.
Czyli po prostu taki zawał, który jest konsekwencją jakiejś, nie wiem, przewlekłej choroby, która się by rozwinęła mimo wojny, gdyby wojny nie było. I po prostu ci ludzie nie mają możliwości, żeby się zwyczajnie leczyć, więc, więc i takie schorzenia się zwyczajnie w tych okopach odzywają, tak?
Dokładnie tak, to nie tylko rany bojowe. Mamy tam do czynienia z wyeksploatowaniem organizmu, z niedożywieniem, brakiem snu, z brakiem dostępu do leków, takich, które są lekami medycyny typowo cywilnej. Jeżeli taki żołnierz nie zostanie zratowany na zaplecze frontu. Mamy do czynienia tam z sytuacją, w której żołnierz jest poddawany na bieżąco stresom biorącym się z walki, brutalnej walki. To nie wpływa pozytywnie na organizm.
To chyba dobrze w takim razie, że Ukraina organizuje jakąś nową falę mobilizacji, w tym sensie, że obniża wiek poborowych.
Ukraina nie ma wyjścia. W tym momencie, jeżeli Ukraina nie dostarczy nowej generacji, nowej liczby, nowej fali obrońców, to ta obrona po prostu puści. To trochę trzeba sobie to porównać do takiego falochronu. Jeżeli falochron będzie za słaby, to w pewnym momencie fale go sforsują, fale go obalą, fale pójdą dalej. W tym momencie ci ludzie muszą wzmocnić ten falochron, linię obrony Ukrainy, która pozwala zatrzymać Rosjan.
A co my możemy? My, my którzy słuchamy teraz pańskiej relacji w bezpiecznych, wygodnych mieszkaniach.
My jesteśmy ochotnikami, pracujemy całkowicie za darmo, nikt z nas nie pobiera wynagrodzenia za to, że tam jest. Pracujemy tylko i wyłącznie dzięki dobrym ludziom. Pomagamy od dziesięciu lat, wierzymy, że tak trzeba, jak trzeba będzie, będziemy pomagali kolejne dziesięć lat. I chcielibyśmy, żebyście Państwo byli w swojej pomocy nie sprinterami, nie pomagali krótkotrwało, ale żebyście Państwo byli maratończykami. Dlatego, że ten konflikt może się rozlać na Europę, może rozlać się na Polskę i nawet jeżeli ktoś nie pała sympatią do Ukrainy, to w naszym interesie narodowym jest, żeby Ukraina jako bufor była, istniała i była silnym krajem. W związku z tym bądźcie Państwo maratończykami, pomagajcie Ukrainie, ludności Ukrainy tak mocno, jak tylko to możliwe.
No to powiedzmy na koniec teraz jeszcze dlaczego. Dlaczego, jakie pan widzi realne przesłanki, niepokojące sygnały mówiące o tym, że Rosjanie do czegoś się szykują i że za chwilę ta sytuacja może się pogorszyć?
Widać koncentrację wojsk rosyjskich, widać, że Rosjanie przygotowują swoje działania, uderzając w infrastrukturę krytyczną, osłabiając węzły komunikacyjne. Rosjanie macają lotnictwem i artylerią linie obrony ukraińskie. Wygląda to na przygotowywanie jakiejś większej operacji, która ma na celu wlanie się za linie obrony ukraińskie.
Dlatego, proszę państwa, nie możemy się przyzwyczajać.
Do, do tej wojny i do tego, co się dzieje za naszymi granicami. Bardzo pewnie byśmy chcieli przestać o tym rozmawiać i wysłuchiwać takich rozmów, czytać inne newsy na głównej stronie Wirtualnej Polski, ale nie wolno zamykać oczu na rzeczywistość. To jest w naszym interesie, by być świadomym tego, co się dzieje. O czym pan Damian Duda opowiada, bo widzi to na własne oczy. Szef Ochotniczego Zespołu Medyków Pola Walki w międzyczasie, na Facebooku na przykład, w międzyczasie, tak się nazywają, proszę ich poszukać i, i śledzić i wspierać choćby dobrym słowem pana Damiana i jego ludzi. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za to, co pan robi. Dużo zdrowia, żołnierskiego szczęścia, pomyślności. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, dobrego dnia.